Słuchajcie, podobno Pet Simulator Z powrócił, jak widzicie, tu jest jakieś invite kody i tak dalej. Pet Simulator 2 od Mr. Robloxa, zaraz sprawdzimy sobie to, ej, bo zapowiada się całkiem ciekawie, patrzcie. <laughs> Dalej są te pety, które mieliśmy wybór. Oczywiście, Jezu, patrzcie, ile tu jest monet. To są wszystkie, które mamy do zdobycia. Okej. Dobra, jest tutaj... O Boże, co tu się dzieje? Patrzcie. Nawet są prezenty. Jezu, co to jest? Huge jakiś... Kurka, jaki kot. Patrzcie, patrzcie, jak się ten pet... Co on dostanie? Rainbow Huge Dominius? Ło, panie. O kurka, Wicked Angelus. Ej, jakie Ej, ten... Słuchajcie, Pet Simulator Z 2.0 jest naprawdę ładnie to wygląda. Jezu, jakie jajka, jakie te... Ej, jak fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba, słuchajcie, trzeba... Dajcie znać, czy zagrać w ogóle w tę grę, czy gramy w Pet Simulator Z? 3 jajka za darmo, nie trzeba robuxów, patrzcie, otwierają sobie teraz. Super... Jaka muzyka! Jaka muzyka, to super koty. Ty, jakie muzyczki są w Pet Simulator Z. Ej, fajnie, dajcie znać, czy będziemy grali w to. Może sprawdzimy sobie.